A co, jeśli powiem Ci, że klucz do radykalnej transformacji Twojego zdrowia jest tuż obok, w Twoim kolejnym łyku herbaty lub kawy? Wydaje się to mało prawdopodobne, prawda? Ale co, jeśli dzięki zaledwie pięciu prostym składnikom możesz zacząć naturalnie eliminować choroby z Twojego ciała? Ciekaw, a jak to działa? Przygotuj się, ponieważ w dzisiejszym filmie odkryjesz coś, czego mało kto wie i co może na zawsze zmienić Twoje życie. Wspólnie zanurzymy się w fascynujący świat zdrowia holistycznego i odkryjemy pięć sekretów, które, dodane do Twojego codziennego napoju, mają moc wzmocnienia układu odpornościowego, odtruwania organów i przynoszenia nowej energii do Twojego codziennego życia. A najlepsze! Na końcu tego filmu nie tylko poznasz każdy z tych składników, ale zrozumiesz, jak działają w Twoim ciele w sposób niemal magiczny. Teraz wyobraź sobie, że budzisz się każdego ranka z niesamowitą energią, wiedząc, że Twój poranny napój dba o Twoje ciało od wewnątrz. Brzmi zbyt dobrze, aby było prawdziwe. Zostań ze mną do końca, a obiecuję, że będziesz zaskoczony. A przy okazji, jeśli lubisz praktyczne i naturalne porady dotyczące poprawy zdrowia i samopoczucia, nie zapomnij zasubskrybować kanału i włączyć dzwoneczka. Dzięki temu będziesz pierwszym, który otrzyma treści mogące w prosty i skuteczny sposób odmienić Twoje codzienne życie. A propos, chciałbym wiedzieć, jaki jest Twój ulubiony napój rano? Herbata czy kawa? Napisz w komentarzu poniżej i podziel się ze mną, czy używasz jakiegoś specjalnego składnika, który robi różnicę w Twojej rutynie. Pożegnaj leniwe poranki i przywitaj nową energię, która pcha Cię przez dzień z lekkością. Ale korzyści na tym się nie kończą. Integrując te proste zmiany w codziennej rutynie, zauważysz transformację w swoim zdrowiu jako całości, od bardziej efektywnego trawienia po bardziej promienną skórę. Efekty tych składników sięgają daleko poza Twój poranny zryw. Najlepsze! Te składniki są na wyciągnięcie ręki, dostępne i łatwe do włączenia do Twojego codziennego życia. Żadnych drogich suplementów ani skomplikowanych rutyn, tylko prosty dodatek do porannego napoju, który może przynieść wielkie korzyści dla Twojego zdrowia i samopoczucia. Jeśli jesteś gotów przejąć kontrolę nad swoim zdrowiem i przekształcić swoje życie od wewnątrz, gwarantuję, że nie chcesz przegapić transformujących nagród, które nadchodzą. To moment, by pożegnać się z chorobami i powitać zdrowszą i szczęśliwszą wersję siebie. W szybkim tempie współczesnego życia często zaniedbujemy proste dary, które oferuje nam natura. Święty eliksir, czczony przez pokolenia, posiada imponujące właściwości lecznicze, gdy jest używany z szacunkiem i zrozumieniem. Jak powiedział wielki Budda, każdym krokiem w naturze otrzymujemy znacznie więcej, niż szukamy.
Rozpoczynając tę podróż, prowadzeni przez mądrość Bagi i filozofię Zen, przypominamy sobie o głębokim połączeniu między naturą a dobrym samopoczuciem, wszystko za sprawą prostej filiżanki herbaty, która odżywia zarówno ciało, jak i ducha. Powinniśmy wybierać najlepsze składniki, które ziemia nam oferuje, ponieważ każdy element wybrany do naszego przygotowania wnosi unikalne właściwości i korzyści, tworząc harmonijną mieszankę, która promuje integralny dobrostan. Teraz rozpocznijmy święty rytuał przygotowania herbaty, stosując zasady uważności i szacunku. Podczas przygotowywania naszego napoju infundujemy każdy składnik intencją, pozwalając ich uzdrawiającym energiom połączyć się i płynąć w harmonii. Podczas gdy odkrywamy siedem niezbędnych składników naszej herbaty, zapoznamy się z właściwościami każdego z nich i tym, jak mogą pomóc w poprawie zdrowia i samopoczucia. Imbir, na przykład, jest znany od dawna ze swoich właściwości leczniczych. Jest szeroko stosowany w różnych kulturach ze względu na swoje właściwości uzdrawiające. W filozofii Zen i naukach Babi równowaga jest kluczowa dla utrzymania zdrowia, a imbir, z jego działaniem rozgrzewającym, jest uważany za ważne narzędzie do utrzymania tej wewnętrznej harmonii. W ajurwedzie, starożytnej praktyce medycyny indyjskiej, imbir jest ceniony za poprawę trawienia. Jest bardzo polecany na dolegliwości takie jak niestrawność i nudności. Dzieje się tak, ponieważ imbir pomaga organizmowi w produkcji większej ilości enzymów trawiennych, co ułatwia wchłanianie składników odżywczych. Ponadto słynie ze swoich właściwości przeciwzapalnych, dzięki związkowi zwanym gingerolem. Ten związek jest bardzo pomocny w łagodzeniu objawów artretyzmu, bólów mięśniowych i poprawie zdrowia stawów. Imbir jest także często stosowany w leczeniu mdłości, szczególnie w czasie ciąży lub podczas podróży. Jego działanie antyoksydacyjne pomaga w walce ze stresem w organizmie, wzmacniając odporność i zmniejszając ryzyko wielu chorób. Jego korzyści obejmują również układ krążenia, ponieważ może pomóc w obniżeniu poziomu cholesterolu i poprawie krążenia krwi, co może zapobiec problemom z sercem i udarom. Dla osób z problemami oddechowymi, takimi jak kaszel czy przeziębienie, imbir także może przynieść ulgę. Cynamon, ze swoim słodkim zapachem i właściwościami leczniczymi, uczy nas praktykowania równowagi i uważności w naszych codziennych wyborach. Nie tylko dodaje smaku napojom, ale ma również ważną rolę terapeutyczną. Goździki, pochodzące z wysp Moluków w Indonezji, były wysoko cenione za swoje właściwości lecznicze i aromatyczne przez całe wieki. Bogate w antyoksydanty, zwłaszcza eugenol, goździki są potężnym środkiem przeciwzapalnym i przeciwbólowym. Dlatego stosuje się je w leczeniu różnych bólów, takich jak ból zęba, bóle głowy i bóle mięśniowe.
W medycynie tradycyjnej, takiej jak ajurweda i medycyna chińska, goździki są chwalone za poprawę trawienia, pomoc w problemach oddechowych i wzmocnienie odporności. Uważa się również, że jest to roślina, która rozgrzewa ciało i równoważy energię. Oprócz korzyści zdrowotnych, goździki odgrywają ważną rolę w różnych kulturach. Są szeroko stosowane w kuchni różnych krajów, dodając smaku daniom słodkim i słonym, oraz wykorzystywane w aromaterapii ze względu na swoje relaksujące właściwości zapachowe. Duchowo, goździki są używane w rytuałach oczyszczania i ochrony, a wiele kultur łączy je z miłością, dobrobytem i szczęściem. Goździki są dzisiaj używane na wiele różnych sposobów. Występują w produktach do pielęgnacji zębów dzięki swoim właściwościom antybakteryjnym, pomagając utrzymać zdrowie jamy ustnej. Pojawiają się również w olejkach eterycznych i mieszankach aromaterapeutycznych, służąc do relaksacji i łagodzenia stresu. Te małe kwiatuszki mają wiele zastosowań, zarówno w kuchni, medycynie, jak i praktykach duchowych. Poza tym goździki są cenione za to, że przynoszą komfort i dobre samopoczucie, wzbogacając nasze życie na różne sposoby. Kurkumina, ze swoim złocistym kolorem i właściwościami leczniczymi, przypomina nam, że życie zawsze się zmienia. Według koncepcji Zen, wszystko jest przemijające, a kurkuma pomaga nam to zaakceptować. Jest znana jako doskonały środek przeciwzapalny i przeciwutleniający, chroniący nasze ciało przed chorobami takimi jak rak i artretyzm. Sekret kurkumy tkwi w kurkuminie, substancji, która nadaje jej tak korzystne działanie. Kurkumina była szeroko badana za swoje zdolności do zmniejszania stanów zapalnych, ochrony organizmu przed stresem i przynoszenia ogólnego poczucia dobrego samopoczucia. Dodanie kurkumy do naszej herbaty pomaga korzystać z tych korzyści, jednocześnie dostarczając energii i spokoju. Podczas gdy dba o nasze ciało, daje nam także siłę do radzenia sobie z życiem z większą lekkością i odpornością. Co więcej, kurkuma może również pomóc utrzymać nasz mózg w dobrej kondycji. Niektóre badania sugerują, że kurkumina może pomóc w zapobieganiu chorobom takim jak Alzheimer, co zwiększa jej wartość jako rośliny leczniczej. Włączenie kurkumy do naszej codziennej rutyny przypomina nam o znaczeniu akceptowania zmian i znajdowania piękna w każdej fazie życia. Jej żywy kolor i działanie lecznicze oświetlają naszą drogę do bardziej zrównoważonego i zdrowego życia. Święty Bazylia, znana również jako Tulsi, odgrywa ważną rolę w wielu tradycjach duchowych. Używając tej rośliny w naszej herbacie, łączymy się z jej właściwościami adaptogennymi, co oznacza, że pomaga ona ciału lepiej radzić sobie ze stresem, przynosząc klarowność umysłu i koncentrację.
Tulsi uczy nas żyć z większą uwagą i spokojem, ciesząc się każdą chwilą. Święty bazylia jest dobrze znana ze swojej zdolności do redukcji stresu i lęku, co czyni ją doskonałym sojusznikiem w utrzymaniu zdrowia psychicznego. Może złagodzić objawy lęku i depresji, przynosząc ulgę w trudnych chwilach. Ponadto roślina ta jest bogata w przeciwutleniacze, które chronią organizm przed uszkodzeniami spowodowanymi przez wolne rodniki i pomagają poprawić nasze zdrowie oraz odporność. Kiedy medytujesz z kawą, przekształcasz prostą czynność picia w coś naprawdę wyjątkowego. Zapach świeżej kawy, ten aromat unoszący się z filiżanki, budzi wszystkie twoje zmysły. Ciepło filiżanki w twoich dłoniach jest przypomnieniem, że wszystko jest ze sobą powiązane, każdy z nas, każde żywe stworzenie, wszyscy razem na tym świecie. Podczas gdy smakujesz każdy łyk, rób to z uczuciem wdzięczności za życie, które cię podtrzymuje. Kawa nie jest tylko gorącym i smacznym napojem, staje się formą duchowego przebudzenia. Każdy łyk to małe przypomnienie naszej więzi z wszechświatem. Praktykowanie medytacji z kawą to sposób na to, by być bardziej obecnym i uważnym w codziennym życiu. Każdy łyk, który pijesz z pełną świadomością, przynosi nową percepcję chwili obecnej, dając poczucie spokoju i zadowolenia, nawet gdy świat wokół ciebie wydaje się chaotyczny. Ziarna kawy arabykę są szczególnie cenione za swój łagodny smak i delikatny aromat. Reprezentują czystość i klarowność, które idealnie pasują do filozofii Zen. W Zen klarowność umysłu jest bardzo ważna dla osiągnięcia stanu pokoju i oświecenia. Ziarna arabykę, z ich wyrafinowanym smakiem i mniejszą kwasowością, pomagają osiągnąć tę klarowność w łagodny i przyjemny sposób. Oprócz wspaniałego smaku, ziarna arabykę zawierają kofeinę, która może pomóc Ci utrzymać koncentrację i być bardziej czujnym. Dodając kawę arabykę do swoich codziennych chwil, nie tylko cieszysz się pysznym napojem, ale także wspierasz swój umysł i dobre samopoczucie. Każda filiżanka to mała celebracja klarowności i obecności, której szukasz w swojej codziennej podróży. Kiedy szukasz klarowności i wewnętrznego spokoju, kawa arabykę może być wielkim sprzymierzeńcem. Każdy łyk tej łagodnej i aromatycznej kawy to małe przypomnienie, by być obecnym i uważnym. Delikatny smak ziaren arabykę może obudzić wszystkie twoje zmysły i pomóc ci znaleźć spokojną drogę do wewnętrznego spokoju. Każda filiżanka zaprasza cię do docenienia prostoty i piękna życia. Z drugiej strony, ziarna kawy robuste, o mocniejszym smaku i nieco większej zawartości kofeiny, przynoszą inną energię. W filozofii Zen odporność jest kluczowa, to siła do stawiania czoła życiowym wyzwaniom z odwagą i determinacją.
Kawa Rabaste, ze swoją solidnością i wyrazistym charakterem, symbolizuje tę zdolność do stawiania czoła przeciwnościom. Przygotowując i smakując filiżankę kawy Rabaste, przypominasz sobie o znaczeniu pielęgnowania wewnętrznej siły, która pomaga radzić sobie z życiowymi wzlotami i upadkami z pewnością siebie i wdziękiem. Kawa Rabaste, z wyższą zawartością kofeiny, może również dać Ci dodatkowy zastrzyk energii i wytrzymałości. To dobrze wpisuje się w buddyjską ideę utrzymywania zarówno ciała, jak i umysłu w dobrej kondycji i pełni witalności. W ten sposób kawa Rabaste jest nie tylko napojem, który daje Ci fizyczny zastrzyk energii, ale także przypomnieniem, że masz w sobie siłę i odporność potrzebne do stawienia czoła każdemu wyzwaniu. Każda filiżanka kawy Rabaste staje się małą medytacją na temat odwagi i wytrwałości. Włączając kawę Rabaste do swoich codziennych chwil, przyjmujesz te zasady i łączysz się z naukami Bagi i filozofią Zen. Z każdym łykiem przypominasz sobie o odwadze i odporności, które są w tobie, gotowy stawić czoła wszystkiemu, co przyniesie życie, z determinacją i wewnętrznym spokojem. Nibs kakao, pochodzące z ziaren kakaowca, są prawdziwym darem ziemi, pełnym smaku i bogactwa. Zachęcają do cieszenia się każdym kawałkiem z pełną uwagą i wdzięcznością. Kiedy dodajesz te nybzi do swojego napoju, każda kropla zamienia się w wyjątkowy moment, pełen przyjemności i świadomości. To jak przypomnienie, by docenić otaczający cię świat i radość bycia obecnym. Smak nybs kakao jest głęboki i satysfakcjonujący, przynosząc uczucie przyjemności, które sprawia, że smakujesz każdą chwilę. Dodatkowo, nybzi są pełne antyoksydantów i flawonoidów, które pomagają dbać o zdrowie, zwalczając stres i utrzymując serce w dobrej kondycji. W filozofii Zen troska o ciało i umysł jest bardzo ważna, a nybzi kakao pomagają utrzymać ten balans. Kiedy smakujesz nybzi kakao, rób to z uwagą i szacunkiem, rozpoznając więź, jaką masz z otaczającym cię światem. Każdy łyk to jak mała medytacja, szansa na celebrowanie chwili i wszystkich dobrych rzeczy w życiu. Dodając nybzi kakao do swojej rutyny, przyjmujesz moment i łączysz się z naukami Bagi oraz filozofią Zen. Z każdym kawałkiem znajdujesz spokój i radość w prostym akcie życia. Ziarna wanilii mają tak delikatny i uspokajający aromat, że przypomina ciepły uścisk dla twoich zmysłów. Kiedy dajesz się otulić słodkiemu zapachowi wanilii, to jakbyś otrzymywał komfortowy uścisk, który sprawia, że czujesz się spokojny i zrelaksowany.
Ten subtelny aromat zachęca cię do zwolnienia tempa, głębokiego oddechu i znalezienia spokoju tu i teraz. W buddyzmie ważne jest znalezienie tej wewnętrznej ciszy, aby osiągnąć prawdziwe poczucie pokoju. Pokój, który pielęgnujesz wewnątrz siebie, rozprzestrzenia się i dotyka wszystkiego wokół ciebie ciepłem pocieszenia. W świecie zen, gdzie równowaga i uzdrawianie są wysoko cenione, cynamon wyróżnia się jako wielki sojusznik. Cynamon przynosi specjalne ciepło i szereg korzyści zdrowotnych. Jego egzotyczny aromat jest jak podróż do miejsca pełnego aromatycznych przyjemności, budząc wewnętrzne ciepło i przynosząc witalność oraz radość do Twojego istnienia. Cynamon jest ceniony za swoje właściwości lecznicze od bardzo dawna. W zen, gdzie ceni się połączenie umysłu, ciała i ducha, cynamon jest szczególnie doceniany za swoje właściwości pomagające w redukcji stanów zapalnych i zwalczaniu bakterii. Daje cenną podporę dla układu odpornościowego i wspomaga trawienie, promując zdrową równowagę w ciele. Dodając odrobinę cynamonu do swoich codziennych rytuałów, dbasz o siebie i celebrujesz swoją moc uzdrawiania. Każda szczypta cynamonu to jak gest miłości do samego siebie, przypomnienie, by dbać o swoje fizyczne i duchowe samopoczucie. Cynamon dobrze oddaje filozofię Zen, oferując ścieżkę do uzdrowienia i równowagi. Dzięki swojemu ciepłu i właściwościom leczniczym rozświetla witalność wewnątrz ciebie, przynosząc radość i harmonię we wszystkich aspektach twojego życia. Gałka muszkatołowa jest jak magiczna różdżka, która przenosi nas do świata pełnego piękna i tajemnicy. Jej egzotyczny zapach i wyjątkowy smak przenoszą nas do odległych krain, pełnych cudów i uroku. Kiedy poczujesz zapach gałki muszkatołowej, to jakbyś został otulony miękkim i magicznym uściskiem. Ta przyprawa jest ceniona od wieków za swój unikalny aromat i smak, zajmując specjalne miejsce zarówno w kulinariach, jak i w tradycjach duchowych. W buddyzmie, gdzie dążymy do wewnętrznego spokoju i dobrego samopoczucia, uważa się, że gałka muszkatołowa może poprawić nasz nastrój i przynieść odrobinę więcej radości. Badania pokazują, że ta przyprawa może pomóc poprawić nastrój i nawet złagodzić uczucia smutku i niepokoju. Włączenie gałki muszkatołowej do codziennego życia to sposób na dbanie o siebie, przynosząc trochę więcej uwagi i troski do twojego życia. W ten sposób uczysz się doceniać piękno i tajemnice codzienności, nawet w drobnych rzeczach. Prosty akt używania gałki muszkatołowej jest jak wyruszenie w podróż, aby odkryć i obudzić najlepszą wersję siebie. Mleko kokosowe, z jego kremową i odżywczą teksturą, jest jak pocieszający uścisk dla ciała i duszy.
Kiedy delektujesz się mlekiem kokosowym, to jakbyś otrzymywał delikatną i przytulną troskę, która odżywia i uspokaja. Jego aksamitna tekstura doskonale łagodzi serce i przypomina o obfitości, która cię otacza. W Zen celebrujemy prostotę, a mleko kokosowe jest doskonałym tego przykładem. Jego bogactwo i smak zapewniają chwilę spokoju i przyjemności, pomagając znaleźć odrobinę pokoju i komfortu wśród codziennego zgiełku. Mleko kokosowe to znacznie więcej niż kremowa rozkosz. Jest również specjalnym przyjacielem dla Twojego ciała. Zawiera triglicerydy o średniej długości łańcucha, M C T, które są jak mali pomocnicy dla mózgu i metabolizmu. Te składniki odżywcze mogą być bardzo pomocne w utrzymaniu zdrowia mózgu i kontrolowaniu wagi. Kiedy dodajesz mleko kokosowe do swojej rutyny, dajesz prezent swojemu ciału i umysłowi, przestrzegając zasad filozofii Zen. Każdy łyk przypomina o znalezieniu radości w prostych rzeczach i docenieniu tego, co masz. Pomaga odżywiać zarówno ciało, jak i duszę, przynosząc poczucie spokoju i zadowolenia. Kremowa bogatość mleka kokosowego jest jak ciepły uścisk, który pociesza i wspiera cię od wewnątrz. Pijąc tę wspaniałość, jesteś na drodze do znalezienia równowagi i dobrego samopoczucia. Na końcu swojej podróży połącz mądrość herbaty i kawy, tworząc doskonałą mieszankę uwagi i obecności. W spokoju tego momentu pamiętaj o naukach Buddy i filozofii Zen, które mówią o tym, jak wszystko jest ze sobą połączone i jak ważne jest być świadomym każdej części naszego dnia. Tak jak delikatny zapach herbaty i aromat kawy budzą nas, miejmy nadzieję, że otworzymy się na piękno i magię każdego chwili, którą przeżywamy. W szczególnym momencie naszej ceremonii herbaty i kawy wyrazimy naszą wdzięczność za wspaniałe dary, które daje nam natura. Każdy łyk to jak uścisk życia, który odżywia nie tylko ciało, ale także umysł i ducha. Podczas degustacji miejmy nadzieję, że naprawdę poczujemy i podziękujemy za każdą chwilę. Biorąc udział w tym rytuale, miejmy nadzieję, że wniesiemy ducha uwagi i troski do wszystkich obszarów naszego życia, tworząc harmonię wewnętrzną i wokół nas. Dziękujemy, że jesteś z nami w tej podróży odkrywania i nauki w dziennikach mądrości. Jeśli podobało Ci się to, co zobaczyłeś, i chcesz otrzymywać więcej inspirujących i wzbogacających treści, nie zapomnij subskrybować naszego kanału. Twoja subskrypcja pomaga nam przynosić jeszcze więcej specjalnych chwil i refleksji dla Ciebie. Ponadto, uwielbiamy znać Twoją opinię. Zostaw komentarz poniżej i podziel się tym, co najbardziej rezonowało z Tobą dzisiaj. Razem podążajmy ścieżką uważności i mądrości. Do zobaczenia następnym razem, niech Twoja filiżanka zawsze będzie pełna spokoju i harmonii, a Twoja dusza wzbogacona mądrością, która przychodzi z czasem.